Hamowanie. Trzy sposoby.
Jeśli stracicie kontrolę nad zestawem, macie kilka możliwości do zastosowania, aby wyhamować.
Numer 1. Rzucacie pędnik do wody i natychmiast zatrzymujecie się. Numer 2. Luzujecie żagiel i wracacie do pozycji startowej ze stopami po obydwu stronach masztu. Numer 3. Wykorzystując pędnik robicie tak zwany stop hals. Technika wygląda następująco. Płyniecie i w momencie, gdy chcecie się zatrzymać, przenosicie ciężar ciała w przód. Obciążacie mocniej przednią nogę. Tylną ręką wypychacie żagiel w przód. Ręka masztowa może lekko kierować żagiel w stronę dziobu i na nawietrzną. Taki ruch sprawi, że wasz pędnik wypełni się wiatrem z drugiej strony, dzięki czemu wyhamujecie. Jeśli chcecie ponownie wystartować, wystarczy przenieść ciężar ciała na tylną nogę i wybrać żagiel tylną ręką, czyli wracacie do pozycji na halsie. Najczęstsze błędy. Patrzycie na sprzęt, a nie w kierunku płynięcia. Nie przenosicie ciężaru ciała na przednią nogę. Za słabo wypychacie żagiel tylną ręką. Ręka masztowa nie kieruje żagla w stronę dziobu i na nawietrzną.
Jeśli chcesz dowiedzieć się, jakie są najczęstsze błędy we wszystkich omawianych przeze mnie manewrach windsurfingowych, kliknij w link znajdujący się pod filmem. Zostaniesz przeniesiony na dedykowaną stronę www, gdzie otrzymasz informację, jak ściągnąć darmowy e-book zatytułowany Omówienie błędów początkujących i zaawansowanych windsurferów, jak szybko i skutecznie stać się lepszym windsurferem. Jest masa błędów, które kursanci popełniają podczas nauki windsurfingu. Aby je wyeliminować i zrobić szybkie postępy, dobrze jest ćwiczyć pod okiem profesjonalnego instruktora. Na filmach pokazujemy, jak wykonywać manewry prawidłowo, ale na kursie szybko wykryjemy Wasze błędy i je wyeliminujemy. Zapraszam na nasze wyjazdy, gdzie nauczymy Was prawidłowo pływać na desce z żaglem. Jeśli Ci się podobało, daj łapkę w górę i subskrybuj kanał. Będę również ogromnie wdzięczny, jeśli polecisz mój film swoim znajomym. Dziękuję i pozdrawiam. Krzysztof Lipiński, surfski.pl.